Czy jest tu osoba, która nie zna tego dźwięku? Chrapliwy, głośny i czasami nawet nie do zniesienia. Jedno jest pewne. Od razu wiadomo, że mamy do czynienia z ptakiem krukowatym. Jest ich dużo, brudzą naszą własność i są na równi irytujące z gołębiami. Przecież wiemy o nich wszystko, prawda? A co jeśli wam powiem, że ptaki te są równie mądre co siedmioletnie dziecko? Że potrafią przechytrzyć inne gatunki właśnie za pomocą ponadprzeciętnej inteligencji oraz, co najważniejsze, że tak naprawdę to nie jest wrona, a to nie jest kruk. I uwierz mi, nie pozwolę ci ich jeszcze raz pomylić. Przed wami krukowate. Zapraszam do oglądania. Na sam początek zdecydowałem, że musimy przytoczyć ten film. Oto przedstawiciel wrony amerykańskiej, bardzo podobnej genetycznie do naszych wron. W badaniu tym próbowano sprawdzić, czy ptaku uda się zdobyć pożywienie w szklanej tubie, wykorzystując wyporność wody. Wyniki były zaskakujące. Wrona zdała wszystkie 6 testów bez większych problemów. Doskonale radziła sobie z wybraniem odpowiedniego ośrodka, ciężkości wrzucanego przedmiotu, a nawet z wyborem odpowiedniego naczynia w celu przyspieszenia procesu. Zdecydowanie nie był to przypadek. Jak na taką małą głowę, całkiem pomysłowe. Tak jak mówiłem, wrona siwa z parku dorównuje inteligencji siedmiolatkowi. Oczywiście tylko w kontekście logicznym, ale i tak robi to wrażenie. By rozwiać już wszelkie wątpliwości, pragnę powiedzieć o czymś, czego nie potrafią nawet dorośli. Opóźniona gratyfikacja. Nie wiem jak ty, ale krukowate to potrafią. Mianowicie ptak dostał mało atrakcyjny pokarm typu kawałek chleba, ale wiedział, że jeśli go nie zje przez określony czas, opiekun wymieni go na coś ekstra, na przykład soczystą larwę czy kawałek mięsa. Wynik? Krukowate potrafiły czekać nawet kilkanaście minut, ignorując jedzenie leżące tuż pod ich dziobem. To nie jest tylko ciekawostka. W biologii samokontrola to jedna z najwyższych form inteligencji. Oznacza ona, że ptak potrafi stłumić pierwotny instynkt typu bierz co jest, bo później nie będzie, na rzecz logicznego planowania przyszłego zysku. Myślę, że przykładów na razie wystarczy, więc skupmy się na tym, jak to jest, że wrona, której mózg jest nieco większy niż orzech włoski, dorównuje inteligencji choćby ssakom naczelnym. Otóż kluczem do zrozumienia tego jest budowa mózgu. Tutaj pragnę powołać się na badanie z 2016 roku z Uniwersytetu Vanderbilta. Wykazano, że ptaki mają gęściej upakowane neurony w mózgach niż inne zwierzęta, co przyczynia się do zdolności poznawczych na poziomie dorównującym naczelnym. Co ciekawe, dzięki temu kruk może być na podobnym poziomie inteligencji co nie tylko małpy, ale i także psy, które przecież wiele osób gloryfikuje, uznając je za niezwykle mądre.
Przytaczając tutaj konkretne dane, mózgi krukowatych potrafią posiadać nawet 1,2 miliarda komórek nerwowych, podczas gdy wcześniej wspomniane czworonogi tylko 600 milionów. Mam nadzieję, że po tym filmie już nigdy nie zobaczysz w tych oczach tylko głupiego spojrzenia. Teraz przejdźmy do innego ptaka. Chodzi o srokę, bardzo pospolitą w naszym kraju. Otóż w internecie można znaleźć bardzo ciekawe nagranie przedstawiające osobniki, wyprawiające coś w rodzaju pogrzebu. Takie zachowanie nie jest przypadkowe. Wiadomo już, że krukowate są bardzo inteligentne, ale w przypadku sroki nie sposób nie powiedzieć o zdaniu tak zwanego testu lustra. W skrócie jest on uważany za złoty standard w badaniach nad samoświadomością zwierząt. Brzmi dosyć błaho, ale zaraz wszystko wyjaśnię. Mamy srokę i lustro. Początkowo, jak każde zwierzę, ptak doszukiwał się tam innego osobnika i wykonywał gesty agresywne. Zachowanie dość szybko uległo jednak zmianie. Osobniki zaczęły wykonywać nietypowe ruchy, obserwując, czy odbicie robi to samo. I teraz punkt kulminacyjny. Do piór niektórych srok przylepiono kropki, natomiast u pozostałych nie wprowadzono zmian. Wyniki były sensacyjne. Sroki, widząc kolorową kropkę w lustrze, zaczynały intensywnie drapać się w to konkretne miejsce na własnym ciele, próbując usunąć obcy obiekt. Nie robiły tego natomiast, kiedy nie miały do dyspozycji lustra. A więc jak widzimy, ptaki te dowiodły swojej inteligencji. Czym możemy wyjaśnić natomiast takie zachowanie? Zacznijmy od tego, że krukowate to zwierzęta stadne. Tworzą więzi społeczne w celu ułatwienia sobie życia. Niewykluczone więc, że przeżywają stratę kompana. Oczywiście w cudzysłowiu. Bardziej jednak prawdopodobne jest to, że ptaki analizują sytuację i muszą wiedzieć, co stanowi zagrożenie, jeśli jeden z nich zginął. Jak więc widzimy, może nie jest to na tyle głębokie duchowo, co ludzki pogrzeb, lecz ma silne znaczenie w ich zachowaniu społecznym. A wątek sroki chciałbym podsumować jeszcze jednym sprostowaniem. Mianowicie ptaki te nie mają zamiłowania do błyszczących przedmiotów. Tak jak już powiedzieliśmy sobie, są niezwykle inteligentne, a więc często biżuteria czy metalowe przedmioty wzbudzają ich ciekawość. Naukowe badania wykazały jednak, że sroki mogą nawet bać się połyskujących rzeczy, co wynika zwyczajnie z neofobii. O srokach zapewne zostało już powiedziane wystarczająco. Może nie powiedzieliśmy sobie, jak je rozpoznać, ale czy to konieczne? Zakładam, że nie. Jednak w przypadku innych krukowatych wcale nie jest takie oczywiste. W Polsce mamy 8, a właściwie 7 gatunków z tej rodziny, które regularnie u nas gniazdują. Najbardziej pospolite są 4 z nich: kawka, gawron, sroka i wrona siwa. Kawka jest najmniejsza z tych czarnych krukowatych. Rozpoznać ją bardzo łatwo. Mianowicie ma niemal białe tęczówki oczu i jest mało płochliwa. Potrafi podchodzić bardzo blisko. To, co jednak wyróżnia ten gatunek, to charakterystyczny głos.
Przyznajcie, zauważalnie różni się od typowego dźwięku, który przy okazji należy do gawrona. Cały czarny z wyróżniającym się szarym dziobem, znacznie masywniejszy od kawki, ale również znacznie bardziej płochliwy. I teraz bardzo ważne. Zapamiętajcie, że gawrona spotkacie głównie w miastach, a kruka w lesie. Kruk jest znacznie większy i jest czarny jak smoła, z połyskującym dziobem. Ma również nieco niższy głos. Pozostałe ptaki z tej rodziny są dość charakterystyczne. Wrona siwa, jak sama nazwa wskazuje, jest siwa. Sójka, bardzo płochliwa i głośna, jest najbardziej kolorowym polskim krukowatym, a orzechówka, ją zapewne nie wszyscy znają i nie wszyscy widzieli. Jest to ptak, który preferuje lasy iglaste i nie spotkamy go w mieście. Jak sama nazwa wskazuje, żywi się orzechami. Jeśli ktoś więc zabiera się za obserwację, to polecam pojechać w polskie góry. Tam powinniście ją zobaczyć. A teraz apel do wszystkich, którzy oglądają ten film. Starajcie się nie przeszkadzać tym ptakom. Gawron, kawka i wrona to ptaki leśne. Z racji tego, że urbanizacja przejęła wiele obszarów, w których żyły, są zmuszone do walki wśród miejskich zabudowań. Nie przeganiajcie ich. Zwolnijcie, gdy schodzi z tej jezdni, kiedy jedziecie samochodem, bo i tak nic nie zrobicie z tymi zaoszczędzonymi 5 sekundami. I teraz dla ambitnych, dokarmiajcie je. Tylko regularnie i odpowiednio, by im nie zaszkodzić. Bo pamiętajcie, że obok was codziennie prowadzą życie jedne z najinteligentniejszych ptaków. A to już wszystko w tym materiale. Dziękuję i do usłyszenia. Cześć.